Dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, to będzie taki bonusowy film. Miałem o tym napisać na Facebooku, ale stwierdziłem, że wrzucę po prostu krótki film na ten temat. Być może osoby, które prowadzą swoje blogi, które się w jakiś sposób interesują tym, co zrobić, żeby ich blogi wyglądały lepiej, czytelniej i się tym zainteresują. Ja nie jestem ekspertem w dziedzinie designu blogów w żadnym razie. Co prawda zarabiam na życie projektując strony, więc to i owo powiedzmy wiem, ale sam wiem, że na przykład mój blog nie jest idealny pod tym względem, bo zwyczajnie jadę na kupionym szablonie, który mam powiedzmy ograniczone możliwości modyfikowania, więc wiem, że tam nie jest idealnie, dlatego o tym się nie sugerujcie. Natomiast no wiem, co w sieci mnie irytuje i co mi się nie podoba i co dla mnie jest, powiedzmy, psuje mi jakąkolwiek tutaj satysfakcję z czytania. No i z takim przypadkiem się właśnie tutaj spotkałem. Jeśli Was interesuje temat designu generalnie, takich podstaw powiedzmy designu blogów, no to Paweł Opydo swego czasu publikował bardzo fajne prezentacje na ten temat, są chyba na jego kanale, także zerknijcie sobie, jeśli Was to interesuje. Natomiast tutaj powiem tak, jeśli coś mi się rzuca w oczy, po prostu mnie odrzuca od czytania ze względu na formę, powiedzmy, w jaką dany tekst jest opakowany, to znaczy, że naprawdę jest źle, bo też niewiele rzeczy mnie tak odrzuca, jak to, co widzicie tutaj. I to jest serwis na ekranie, do którego zwykle nie linkuję, ani staram się w ogóle o nim nic nie mówić, no bo powiedzmy, że często tam mamy newsy takie bardzo clickbaitowe, teksty nastawione na wywołanie kontrowersji i to mnie nie bawi za bardzo, także staram się omijać raczej, mimo że jest tam paru autorów, których osobiście lubię i cenię i tak dalej. No jednym z nich jest Oskar, z którym nagrywamy tutaj Comics Weekly i nie dość, że opublikował tekst, to jeszcze opublikował tekst o komiksach, o zmianach w komiksach, o tym powiedzmy zwiększaniu reprezentacji w komiksach. Także stwierdziłem, że okej, przeczytam sobie, zobaczymy. Może jest coś ciekawego, może czegoś się dowiem, o czym nie wiedziałem. No i zajrzałem do tego tekstu, a tutaj jest po prostu tragedia. I nie chodzi o poziom tekstu, chodzi głównie o to, w jakiej formie jest ten tekst podany. I to też jakby nie jest wina Oskara, tylko kogoś, kto projektował tę stronę, no bo ona wygląda po prostu okropnie. I to jest w ogóle wydanie weekendowe, czyli jak mniemam, po prostu publikują takie dłuższe, publicystyczne teksty wtedy. Normalne strony, normalne powiedzmy newsowe rzeczy wyglądają normalnie. Nie wiem, czy tu są jakieś... Zobaczmy sobie po prostu jakąś losową stronę. Ja jeszcze sobie zerknę, czy właśnie normalna strona wygląda normalnie, powiedzmy z newsem czy z czymś. A nie, kliknąłem oczywiście w to samo, jestem idiotą. Okej, analiza to też jest wydanie weekendowe. Fuck. Dobra, aktualności. Zobaczymy sobie, czy pojedyncza strona newsa wygląda lepiej. Netflix może wprowadzić oglądanie bez internetu. Okej, super. Niech się załaduje. Okej, więc no nie, tu wygląda to trochę lepiej. Co prawda ten font, którego na ekranie używa, jest okropny i nieczytelny, ale no dobra, grunt, że jest to w miarę czytelne. No szpalta jest nie jakoś przesadnie szeroka. No ten margines mógłby też być większy, no ale trudno, okej, no da się to czytać. Okej, powiedzmy, można się przyczepić do paru rzeczy, ale da się to czytać. Natomiast tutaj, no to jest po prostu tragedia. Nie dość, że font jest zupełnie nieczytelny, nie dość, że jest że szpalta jest strasznie szeroka, przez co trzeba po prostu latać głową po tym tekście, to jeszcze jest ten tekst wyjustowany, co powinno być zupełnie zakazane w przypadku jakichś dłuższych tekstów, czy w ogóle powinno być zakazane w internecie, bo to naprawdę męczy oczy. To wygląda ładnie, szczególnie tutaj w druku, gdzie porządne programy do składania tekstu, do DTP potrafią bardzo dobrze jakby układać ten tekst, żeby nie męczył w momencie, kiedy jest wyjustowany. W przypadku zwykłego formatowania w HTML, CSS, no to nie da rady tego zrobić i zwyczajnie mamy przy każdej linijce tekstu mamy zupełnie inne odległości między wyrazami i to naprawdę męczy oczy. Nie wiem, czy to widać na pierwszy rzut oka, czy nie, ale wierzcie mi, że tekst wyjustowany się bardzo trudno czyta, w związku z tym się od tego powszechnie odchodzi. I w zasadzie wszędzie w sieci, w jakichkolwiek sensownych serwisach zawsze macie chorągiewki i macie wyjustowane do lewej. I to jest jakby, no to jest powszechna wiedza, każdy to wie, kto projektuje strony i kto w ogóle się zajmuje czymkolwiek związanym z projektowaniem graficznym, czy nie wiem, składaniem tekstu, czy czymkolwiek. No, najwyraźniej osoba, która projektowała te specjalne wydanie na ekranie, o tym nie wiedziała, w związku z tym dostajemy taką naprawdę, no, to jest definicja ściany tekstu. Tekstu, który jest taką zbitą masą, gdzie nie wiadomo nad czym w ogóle oprzeć wzrok, gdzie nie mamy żadnych punktów odniesienia, gdzie po prostu toniemy wśród tych literek wszystkich. Oczywiście można by sobie tutaj pomniejszyć ten tekst, ale powiem wam szczerze, że to nam dużo nie daje. No, to dalej jest nieczytelne i dalej po prostu przypomina taką no ścianę tekstu, no co tutaj dużo gadać. Nie dość, że to trzeba by, podejrzewam, rozbić jeszcze przynajmniej na taki jeden akapit, na jeszcze dwa, żeby zrobić trochę światła, żeby dać odpocząć oczom i wiedzieć, powiedzmy, gdzie się tekst zaczyna, a gdzie nie. No bo słuchajcie, wylądujemy w połowie tego akapitu i w zasadzie tutaj mam praktycznie, no nie mam początku ani końca. Nie widać go po prostu. W momencie, kiedy ja śledzę tekst, to bardzo szybko się można tutaj pogubić. No i oczy się zwyczajnie męczą od czegoś takiego. Zresztą sam font też nie jest specjalnie czytelny, ale to myślę, że to jest kwestia tego, że są małe odległości między linijkami, mamy to justowanie, no to wszystko się składa na to, że naprawdę ciężko się to czyta. Także no, słuchajcie, jeśli robicie swojego bloga i nawet macie kupiony szablon, ja się tutaj posłużę może przykładem swojego. Mówię, on nie wygląda idealnie, ale spełnia swoją rolę. Jakby ja tutaj używając tego szablonu odszedłem od... Jeśli pamiętacie mój poprzedni szablon, to tamten był bardziej przystosowany do dłuższych tekstów. Mieliśmy taką w miarę wąską szpaltę na środku tekstu, która właśnie dzięki temu, że nie była tak szeroka jak tutaj, no to łatwo było przeskakiwać od jednej linijki do drugiej, nie tak jak tutaj. No i było oczywiście justowanie do lewej, były, myślę, że całkiem nieźle zrobione odległości między poszczególnymi linijkami. Tak czy siak, Tutaj się bardziej skupiłem na krótkich informacjach, tak jak tutaj na przykład mamy. Tam, nie wiem, 4-5 akapitów max. Także moim zdaniem, oczywiście mówię, font mógłby być trochę większy i byłby, gdyby nie to, że nie mogę znaleźć odpowiedniego, żaden mi się nie podoba do końca. Ale słuchajcie, tu macie nie tak szeroką szpaltę, macie sensowną ilość światła, macie justowanie do lewej, także no czytanie tego myślę nie sprawia żadnych problemów. Nie mówię, że to jest super estetyka, ale jest czytelnie. I porównajcie, słuchajcie, tekst, który wygląda w ten sposób. Nawet można, jeśli oczywiście dla kogoś jest to za mały tekst, zawsze można sobie po prostu powiększyć go i już jest czytelniej. I to działa, jakby wcale nie sprawia, że po prostu strona się pomniejsza i jest nieczytelnie. W każdym razie porównajcie teraz to, co ja mam tutaj, z tym. No, słuchajcie, jak na serwis, który jest jednym z wiodących takich popkulturowych, geekowych serwisów w internecie, no to to jest trochę wstyd, no. Okej, dobra, nie będę się już tutaj wyzłośliwiał, bo nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeśli macie bloga, słuchajcie, zadbajcie o to, żeby ten tekst był czytelny, żebyśmy nie musieli tonąć w tych linijkach, żeby akapity nie były zbyt długie, żebyście nie justowali tego tekstu i żeby szpalta nie była zbyt szeroka, bo to naprawdę jest męczące dla oka, a chodzi o to, żeby lektura waszego tekstu była przyjemna po prostu i bezproblemowa. Oczywiście treść swoją drogą, ale no trzeba o tę formę trochę zadbać. I tak jak mówię, no nie czuję się jakimś wielkim ekspertem w tym temacie, ale przynajmniej mam to zawsze z tyłu głowy. I warto, żebyście też mieli, jeśli chcecie coś publikować w sieci. Dobra, tyle chyba, jeśli chodzi tutaj o moje narzekania. Uniknąłem dzięki temu linkowania przynajmniej tego tekstu, więc moje bojkotowanie na ekranie przynajmniej <laughs> nie musiało zostać zepchnięte na dalszy tor. W każdym razie dajcie znać, co wy uważacie i jeśli, powiedzmy, nie wiem, macie jakieś pytania, chcecie, żeby sprawdzić, czy rzucić okiem, czy jest ok u was i tak dalej, no to piszcie w komentarzach. Tymczasem ja się w takim razie z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!